Teraz się to zdarzyło, chyba nie przypadkiem w nocy z dziewiątego na dziesiątego, czy raczej dokładnie mówiąc dziesiątego nad ranem. Spadło dziewiętnaście czy dwadzieścia parę, tutaj są już rozbieżne wersje dronów na polską ziemię. Skala tego wtargnięcia w przestrzeń powietrzną jest zbyt wielka, żeby można było mówić o przypadku.
Generalnie rzecz biorąc, my wygraliśmy wczoraj, ten widz T V N-u uważa, że my wygraliśmy wojnę z Rosją, ale cała Polska poza tym świętuje zwycięstwo nad Rosją, a jak jeszcze raz spróbują, to jeszcze bardziej dostaną. Natomiast w tym momencie uruchamia się prorządowa propaganda, że w gruncie rzeczy to nie, to, to, która chroni tak naprawdę to. Chcąc, nie chcąc, ale to chroni, ponieważ oni to zaczynają mówić, że każdy, kto krytykuje dzisiaj rząd, każdy, kto krytykuje Kosiniaka, każdy, kto krytykuje Tuska, a najbardziej każdy, kto krytykuje tą akcję, że z, z myśliwce F szesnaście były pod,
Że źle.
A nawet nie krytykuje, ale stawia pytania.
podrywane, żeby, żeby strzelać do odkurzaczy, to, że ponieważ nie mamy nic, nic tańszego i bardziej adekwatnego, to, że to jest po prostu zdrajca, dezinformator.
Pracowałem nad wznowieniem swojej książki, o czym widzowie już widzą, dotyczącej między innymi okresu międzywojennego, więc te podobieństwa mnie jakoś tak kują w oczy, że przypomnę, że w czasach, kiedy byliśmy silni, zwarci i gotowi, no to Stanisław Cat-Mackiewicz na przykład za artykuł w Słowie Wileńskim, w którym wyrażał pewną wątpliwość, czy aby na pewno armia polska jest wystarczająco przygotowana do zbliżającej się wojny, wylądował w Berezie Kartuskiej w obozie koncentracyjnym.